Witam widzu, dzisiaj G cztery. Ym, Nie mam większego planu, także postanowiłem, że dzisiaj sobie zrobimy taki ryzyk fizyk. Otóż otworzymy jedną skrzynkę Howl i zobaczymy, czy albo może nasz balans na odcinek się powiększy pięciokrotnie, czy może e, zmniejszy. Tak on wygląda. No jest jeden procent na Howla, no i jeden na superkonduktory, zero przecinek siedem na takiego fejda. No musi, no musi dzisiaj nam tutaj pomóc kolega. Oczywiście przypominam, strona, jak i film, tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to będziemy, jak sobie wejdziesz w pierwszy link w opisie i użyję, albo po, po prostu użyjesz kodu Svert, bo masz z nim pięć procent więcej przy każdej wpłacie. No i także skrzyneczkę Milspec na start do tworzenia, jak ciebie jeszcze na stronce nie było. A my do Howla. I jest pięć procent na fejda. No jak tutaj to nie dropnie, to ja nie wiem, nie? Otwórzmy także jedną. Leć do X-Raya, leć. No X-Ray by był za osiem koła. A lorka za tyle nie jest. Także cóż, co możemy? Możemy skrzynkę za expa otworzyć, bo mam te diamentowe, więc czemu by ich nie użyć? No niestety Wildfire co najwyżej, czyli dwie stówki. Mm. Otworzyłbym sobie na przykład takiego knife'a, bo też dawno knife'a nie otwieraliśmy. Może na bitwach właśnie to było. I tak w ogóle, yy, bo nagrywałem ten odcinek, że jak się knife'y wrzuci na bitwy, to nawet jak się zrobi bitwę na dwóch, to nie ma szans, żeby ta bitwa po wygraniu wyszła na minus, bo oczywiście tak się może zdarzyć, ale nie, w skrzy-, nie jak dodamy skrzynki knife same. I chyba, a muszę się upewnić, chyba w tych by było to samo, na przykład tu jest tysiąc sto, ile jest tutaj najtańsza kosa? siedemset złotych, czyli w sumie z tych skrzynek z tej serii też nie ma szans, żeby na bitwie wyszło na minus. Zawsze bitwa wyjdzie na plus po wygraniu. Oczywiście po wygraniu. Otwórzmy jedną przy okazji też taką. O, Ursus, to chyba dobrze. Pięknie. I myślę, że możemy jeszcze coś z partnerskich otworzyć. Ej, jedź mi tutaj. Mergano razy pięć. I syn Flifa poprosimy.
Masterpiece. Chyba git będzie. Tam pięćdziesiąt złotych na plusie. Overtake'i, Masterpiece, boom. Ej, zajebiście będzie. Podoba mi się to. Już mamy trzy. Patrz, i teraz idziemy, kurwa. Hello. Teraz wyjdzie. Teraz wyjdzie. <laughs> Teraz. Howl. Raz, dwa. No blisko było howla, ale jest karabin, czyli czy to będzie profit? Oczywiście, że to będzie profit. No i dobrze. I to już mi się zaczyna podobać. Więc otwórzmy jeden ostatni raz Bayonet Tiger Tooth, który jest za no troszeczkę straty. Troszeczkę straty. Eee, niech, nie będę. Dobra, otworzę jeszcze raz ją. No i był to zjebany pomysł. <laughs> Kto by pomyślał? Ale no. Spróbujmy właśnie to, co mówiłem. Na przykład wziąć sobie tego Bloodbatha, albo Widow's Web, albo Golden Wraitha, wiadomo, Eternala. Tak, i na dwóch graczy. No i on oczywiście, jak się wygra, to będzie na plus. Tylko kostkę taką dobrą dla mnie. Poprosiłbym. Bloodbatha. Moje lepsze. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ty, jeszcze trochę i może zaraz kolejny haul wleci. <laughs> Ty, poczekaj, ile ja mam? Nie, braknie niestety. Puh, pięćset brakło. To spróbujmy. Knife'a. Nie Luxury, tylko Knife'a. Na dwóch graczy. I give me that shit. I otworzymy wtedy jeszcze jednego hola. I, i to będzie ostatni hole. I jakby w tym ostatnim poleciał hole, hola, to by było dobre zwieńczenie odcinka. Oj, flip, flip będzie siedem stów. Mm, chyba, chyba jednak się to nam nie uda. Jaki to w ogóle profit jest, nie? Mimo że żadnej jakiejś takiej super kosy nie, Nie dropnęliśmy. Dobra. Tak, tak zostawię. No niestety nie udało się do kolejnego howla uzbierać. Troszeczkę zabrał nam na początku, potem trochę dał, no i na koniec zabrał. Brakło tej równowagi, żeby jeszcze raz go otworzyć. Ale także ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Oczywiście pamiętaj, żeby sobie wbijać na stronkę i używać kodu promocyjnego Svert, bo masz fajne bonusiki, mi pomagasz. Możesz również bić na Discorda, bo tam konkursik ostatnio na przykład był i bywają, więc warto być i sprawdzać. Także dziękuję, do usłyszenia i cześć.